Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, trenerzy z nami pracowali całe dziewięć dni w Grudziądzu, w którym mieliśmy treningi taktyczne i różne inne szybkościowe. Myślę, że dam radę.
You died with an awful sound. And Funky Cloud was running in and out, yeah, pulling kids out the smoke on the water, fire in the sky.
Zawodnicy są zdrowi, obóz minął bez żadnych kontuzji, bez żadnych y, urazów. Oczywiście gdzieś tam jakieś y, drobna infekcja się pojawiła, ale poradziliśmy sobie z tym, także jedziemy na Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży do Bolesławca pełnym składem, mocno zmotywowani, po dobrze przepracowanym y, obozie, licząc, że chłopcy nas y, nie zawiodą i pokażą to, co umieją najlepiej.
No jeżeli, myślę, że nie będziemy nieskromni, jeżeli będzie, powiemy, że chcemy powtórzyć ten wyczyn, który y, zdobyli juniorzy.
No oczywiście jedziemy po złoto, nie ma innej opcji.
O, wygramy wszystko.
Budowlani! Łódź!